23 września 2023 roku jesteśmy w Spodku w Katowicach na konwencji Konfederacji. Ja nazywam się Bogumił Szojda, metapolityka.pl. Przede mną goście dzisiejszego programu, pani doktor Anna Mandrela, numer 3 z listy Konfederacji w województwie katowickim, okręg 31. Pani doktor, czym przyjechaliście dzisiaj na konwencję?
Bardzo mi miło. Bardzo mi miło, że jesteśmy tutaj w Spodku, że jesteśmy tutaj w Katowicach, tak więc też jako mieszkanka Katowic chciałabym powitać gości z całej Polski. Z nami teraz kandydaci z Korony, z różnych lokalizacji i z różnych miejsc, więc tutaj nasz redaktor Bogumił będzie wkrótce z nimi rozmawiał, ale też z innymi osobami. Mój baner, moje hasło tutaj: odbudujmy polskie elity. Wczoraj też, gdy takie dałam zaproszenie do Katowic, to były takie głosy, że Katowice, że to jakieś Ślązacy, że oni są proniemieccy. No drodzy Państwo, tak nie jest. Mamy tutaj dużo patriotycznych inicjatyw, rozwijamy media, rozwijamy 4 już kanały, budujemy studio dla niezależnych mediów na Górnym Śląsku. Bardzo wiele organizacji, bardzo wiele działalności, bardzo wielu zasłużonych dla Polski Ślązaków, takich jak Korfanty czy inni, więc na pewno warto się tym Śląskiem zainteresować, warto do Katowic przyjechać. I moje hasło i taki filmik, który też wkrótce ujrzy światło dzienne: odbudujmy polskie elity. A dlaczego tak? Ważne są te wszystkie hasła, grill, dwa samochody, trawa zielona i pieniądze, bo bez tego ani rusz nie da się niczego budować, ale jak to będzie, a nie będzie tej podstawy ideowej, to młodzi ludzie wyjadą tam, gdzie trawa zieleńsza, gdzie więcej samochodów, gdzie lepszy grill po prostu. Więc oprócz tej warstwy ekonomicznej musimy się skupić na edukacji, na kształtowaniu młodych elit, na budowaniu tożsamości, na walce z tą antykulturą, która nas zalewa, na formowaniu młodego pokolenia. Mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze porozmawiamy. Ja teraz muszę lecieć, ale tutaj mam nadzieję, że pan Bogumił porozmawia. No może też tutaj właśnie poproszę jeszcze też kilka słów, jakiegoś poparcia.
Szczęść Boże, Sławomir Sala, Koszalin, Komitet Polityczny. Witamy wszystkich też tutaj. Właśnie dojechaliśmy świeżo, świeżo, przed paroma minutami. Tutaj koledzy widzę są jeszcze z Gdynia przyjechała, też dotarła.
Ja muszę lecieć, na razie się żegnam.
I Rzeszów, Radom, Białystok, bardzo szeroko jesteśmy. Tutaj mamy naszego kolegę Krzysztofa Bartosika z okręgu 24 Białystok. Krzysztof,
Tak, witam Państwa serdecznie. Ja tylko do tego, co powiedziała doktor Mandrela, mógłbym podsumować w jednym zdaniu. Interes narodowy na pierwszym miejscu i na tym musimy odbudować Polskę. Dziękuję bardzo. A teraz kolega z numer 1 z Radomia, Rafał Foryś.
Okręg 17. Szanowni Państwo, przed nami bardzo ważne wybory. Trzeba przewietrzyć wiejską i wprowadzić młodych, świeżych, nieskalanych tą złą energią polityczną polityków. I tym politykiem jest tutaj Ania Mandrela. Macie szczęście, że możecie oddać głos w tym okręgu, okręgu katowickim, na panią Annę Mandrelę. Zachęcam, jeśli byłbym tutaj mieszkańcem tego okręgu, na pewno postawiłbym krzyżyk przy tym nazwisku. Dziękuję bardzo. Coś jeszcze?
Są z nami też koleżanki z okręgu rzeszowskiego.
Dzień dobry Państwu. Bardzo cieszymy się, że jesteśmy tutaj w tak zacnym towarzystwie. Bardzo dużo ludzi przyjechało na konwencję Konfederacji, co cieszy, widać, że jest to siła nie do powstrzymania, nie do zatrzymania i widzimy ten pełen optymizm. Oby tak było dalej. Cieszymy się bardzo, że jesteśmy tutaj razem z Wami. Dziękuję.
Witamy, witamy nasze kobiety.
Tak jest.
Tak. My je bardzo kochamy, wszystkie. To jest nasze złoto.
My czujemy się bardzo kochane, szanowane, doceniane w Konfederacji.
Oczywiście. A teraz zapraszam tutaj Romana Fritza, okręg ościenny, Rybnik. Słuchamy.
Roman Fritz, okręg 30, Rybnik. Mówię teraz jako Polak, jako Ślązak, tak samo jak pani Ania Mandrela. Bardzo mi zaimponowało to, co powiedziała o wzroście świadomości, edukacji, stawiania właśnie na to. Przytoczyła postać Wojciecha Korfantego. Właśnie tak do tego podchodzimy. Jesteśmy Polakami, jesteśmy Ślązakami. Chciałbym przytoczyć hasło wielu kibiców, wielu klubów śląskich, sportowych, którzy mówią w sposób bardzo jasny i precyzyjny. Jesteśmy ze Śląska, ale naszą ojczyzną jest Polska. Gdybym był mieszkańcem Katowic, na pewno oddałbym głos na pozycję numer 3 listy numer 5 Anna Mandrela. Dziękuję serdecznie.
Może pani przedstawi się, skąd pani przyjechała do nas?
Ja jestem żoną Romana Fritza, jedynka w Rybniku, wspieram męża.
Co pani oczekuje od tej konwencji dzisiaj? Będzie 2,5 miliona głosów po 15 października?
Oczywiście będzie więcej.
No to jest cel minimalny.
To jest cel minimalny. Oczekuję świetnego wyniku. Oczekuję tego, żeby wszyscy zobaczyli, jacy jesteśmy naprawdę. Żeby ludzie się skoncentrowali na naszym przekazie, a nie na Kaczkach dziennikarskich, plotkach i pomówieniach, żeby ludzie zobaczyli, o co tu naprawdę chodzi.
No, ja też jestem ze Śląska i jestem dumny z tego. Natomiast Łukasz Kohut robił wszystko, żeby ta impreza się tutaj nie odbyła. Może kandydat powie, jaki jest jego stosunek do Łukasza Kohuta, bo jeden z naszych kandydatów, numer 10, Dawid Szustak, nazwał go lebrem. To jest bardzo fajne określenie, ale negatywne. Jak się pan odniesie do niego?
Łukasza Kohuta osobiście nie znam, chociaż poznałem się z nim w czasach, kiedy on reprezentował ruch Palikota w 2015 roku. Bardzo przykre jest konstatować, że środowiska tak zwanych Ślązakowców oddały jak gdyby kierowanie swoimi organizacjami środowiskom skrajnie lewicowym, bo to nie tylko Łukasz Kohut, to również jeszcze obecny na przykład poseł Maciej Kopiec, oni tam razem działają, wstydzą się polskości, bo prezentują na zewnątrz tylko flagi, bądź to unijne, bądź to śląskie, z taką konotacją, że oni są Ślązakami, tak? Nie powiedzą o sobie, że jesteśmy Polakami. Przykro na to patrzeć. Na szczęście uważam, że ten wpływ tak zwanych Ślązakowców w naszym regionie sukcesywnie słabnie i będzie się przebijał coraz, coraz słabiej, na co wskazują również teraz sondaże. Jeśli chodzi na przykład o mój okręg numer 30 w Rybniku, poseł Maciej Kopiec już nie kandyduje, bo wie, że nie ma żadnych szans na reelekcję, więc postanowił kandydować do Senatu z Katowic, z tego co słyszałem, w tym pakcie senackim. Więc mam nadzieję, że takie postacie jak Łukasz Kohut i temu podobne odejdą w cień historii, tam gdzie jest ich zasłużone miejsce, nie powiem dokładnie, na Śląsku mówimy na to hasiok.
Bardzo dobre określenie. Jedną z przyjaciółek politycznych Łukasza Kohuta jest Karina Barley, była minister do spraw sprawiedliwości w rządzie pani Angeli Merkel. To jest ta pani, która na forum Parlamentu Europejskiego nawoływała do wygłodzenia Węgrów i Polaków. I to jest jego najlepsza mentorka, najlepsza przyjaciółka. Jak pan myśli, w jaki sposób możemy wyprzeć tu od nas ze Śląsku wpływy niemieckie, szczególnie te takie wredne, stare, które my tu nie chcemy mieć?
<laughs> Ja akurat jestem zwolennikiem opcji jak najszerszej współpracy z zagranicą i nie pokusiłbym się o stwierdzenie, że mamy mieć złe kontakty z Niemcami. Wręcz przeciwnie, należy moim zdaniem stawiać na te siły w Niemczech, które są nam przychylne. I mamy już tego nawet pierwsze efekty. Nasze ugrupowanie polityczne od kilku lat bardzo intensywne ma na przykład kontakty z Alternatywą dla Niemiec. I wbrew temu, co się mówi w mediach głównego ścieku, Wielu polityków tej partii jest bardzo przychylnych Polakom, widząc w nas pewien potencjał, na którym może oprzeć się cała nasza bariera przeciwko tak zwanej islamizacji. Oni w Niemczech mają już jak gdyby za późno. Mają tych gości z różnych krajów islamskich tyle, że już sobie nie są w stanie tym radzić. Dlatego widzą pewną nadzieję w Polsce, na Węgrzech, w Słowacji, w Czechach, w naszym regionie. I powiem szczerze tak, ta właśnie alternatywa dla Niemiec kilka miesięcy temu zgłosiła inicjatywę ustawodawczą, umożliwiając dzieciom polskim naukę języka polskiego w niemieckich szkołach w Niemczech, co do tej pory nie miało miejsca zastosowania, pomimo tego, że tam podobno rządzą przychylne Polsce partie jak SPD, CDU. Nie. Alternatywa dla Niemiec zyskuje na znaczeniu, jest w tej chwili siłą w Niemczech numer 2, a we wschodnich landach numer 1, w Dreźnie 35% poparcia i niewykluczone, że za naszego życia, a być może już za następnej kadencji, to właśnie kanclerz Niemiec będzie pochodził z tego ugrupowania. Niewykluczone. Dlatego nie wstrzymujmy się przeciw współpracy z Niemcami, natomiast oczywiście pilnujmy swojego. Polak w Polsce gospodarzem, tutaj jest Polska. Jak powiedziałem w poprzednim wejściu, bardzo się utożsamiam z hasłem śląskich kibiców. Jesteśmy ze Śląska, ale naszą ojczyzną jest Polska. I jeżeli jest przyzwolenie społeczne na to, żeby współpracować, współpracujmy, ale na naszych zasadach.
Chcę jeszcze dodać, że na naszym kanale nie ma cenzury, może pan się wypowiadać w jaki <laughs> sposób pan chce.
Ja się tak zawsze wypowiadam.
Nie musi to oczywiście odzwierciedlać poglądów naszej redakcji czy prowadzącego. Chciałbym jeszcze pogłębić ten temat AfD. AfD, choćby doktor Maksymilian Krah bronił nawet premiera Mateusza Morawieckiego, kiedy 19 października 2021 w Parlamencie Europejskim cała ta hołota skoczyła na niego w ramach braku praworządności.
Chodziło wówczas o te forsowanie granicy na Białorusi, tak?
Tak, tak, tak. I tutaj słusznie pan zauważył, że AfD popiera Polską Straż Graniczną.
Dokładnie. Tak, nawet przyjechali do Warszawy nawet z delegacją, wtedy spotkaliśmy się.
Tak jest. Tak, spotkaliście się?
Tak, znaczy nie z doktorem Krachem, tylko w Warszawie był wówczas poseł do Bundestagu Steffen Kotré, specjalista od spraw energetyki.
Kleinwächter był, Norbert Kleinwächter tam wtedy był.
Byli również przedstawiciele partii Vlaams Belang z Belgii, właściwie z Flandrii, żeby być precyzyjnym, oraz byli przedstawiciele ruchu Republika ze Słowacji, był Milan Uhrik, europoseł, oraz poseł do parlamentu słowackiego Milan Mazurek. I podpisaliśmy taką wspólną deklarację, przedstawiciele czterech krajów, Polska, Niemcy, Belgia oraz Słowacja, o wsparciu działań zatrzymujących nielegalną imigrację w Polsce. Oni właśnie wtedy podkreślali to, bili brawo, Polacy trzymajcie się, nie ulegajcie unijnym absurdom.
No to teraz jeszcze chciałbym nawiązać do filmu Agnieszki Holland, Zielona Granica. Może najpierw, jaki pana jest walor artystyczny tego filmu, zanim pogadamy o tym.
<laughs> Nie widziałem. Filmu nie widziałem i nawet nie zamierzam specjalnie oglądać, ponieważ będzie to dla mnie strata czasu. Wiem, kim jest Agnieszka Holland, wiem, kim był jej ojciec i to jest w zasadzie cały mój komentarz do tego wszystkiego. To jest wzorzec Sèvres Żydokomuny w Polsce.
Chciałbym tylko powiedzieć, że ten thriller, który się już ukazał, pokazujący polskie służby w jak najgorszym świetle, przykładowo umundurowani polscy pogranicznicy tłuką termos i dają pić z tego potłuczonego termosu imigrantom. Ci to połykają, wypluwają krew. Oczywiście jest to nieprawdą. I jaki jest efekt? Chcę tylko powiedzieć, właśnie wśród wielu AfD sympatyka mówią, to co Polacy robią na granicy jest dobrze, natomiast ten bill, który pani Agnieszka Holland przedstawia, to oczywiście nie ma miejsca, bo oni tu byli, sprawdzili i znowu nas bronią. Może być, że właśnie dzięki AfD ten obraz Polski będzie zupełnie inny, aniżeli zamierzony przez panią Agnieszkę Holland.
Dokładnie, ale trzeba temu pomagać, trzeba z tymi ludźmi z AfD rozmawiać, spotykać się, co czynimy. Czynimy to w sposób cykliczny, można powiedzieć. Mamy wspólne kontakty. Ja tylko taki jeden epizod przytoczę.
Bardzo chętnie.
Z grudnia 2021 roku, kiedy w całej Europie hulała straszliwa pandemonia, właśnie z przedstawicielami AfD stworzyliśmy wspólną demonstrację na granicy we Frankfurcie nad Odrą i Słubicach. Most Przyjaźni, tak się nazywa Most Przyjaźni, na Odrze, miał posłużyć temu, że z jednej strony wejdą Niemcy z flagami niemieckimi, z drugiej strony Polacy z flagami polskimi, przemieszamy te flagi i będzie przyjaźń polsko-niemiecka. Taka była idea. Oczywiście potem się władze lokalne wycofały z pozwoleń, więc musieliśmy zadowolić się tylko wystąpieniami na rynku we Frankfurcie nad Odrą, ale umożliwiono mi pewną przemowę. Ja tą przemowę miałem i w języku niemieckim, i w języku polskim, bo było bardzo dużo Polaków i za to wszystkim serdecznie dziękuję, że tam przyjechali mimo zimy. Zostało to bardzo dobrze odebrane przez Niemców. Podchodzili do mnie po prostu ludzie z ulicy i gratulowali, pytali, jak możemy dalej współpracować. Więc te kontakty trzeba rozwijać. To jest realna siła polityczna i w Polsce, i w Niemczech, więc uważam, że jeżeli dalej się będziemy trzymać razem, plus przedstawiciele innych państw o podobnej proweniencji prawicowej, konserwatywnej, powiem szczerze, że nie antyunijnej, ale powiedzmy sceptycznie unijno-sceptycznej, jeżeli się będziemy trzymać razem, zobaczymy, co dają wybory do Europarlamentu na wiosnę przyszłego roku. Jestem umiarkowanym optymistą, że możemy stanowić realną siłę polityczną.
Wspomniał pan, że musimy oddzielić Elitę rządzącą w Niemczech od zwykłych Niemców, podobnie jak u nas. Elita dostaje już powoli paniki, bo główne partie do tej pory CDU, CSU tracą. Pan wspomniał, że w wschodnich landach już mają ponad 35, w przyszłym roku są 3.
Tak. W Saksonii mają 35.
Tak, w Brandenburgii 32, w Saksonii-Anhalt, w Turyngii może być nawet...
Tak. W Turyngii też bardzo. Mają już wspólnego burmistrza, starostę, przepraszam, starostę.
Tak, tak. Teraz było nawet tam krach, może to wspomnimy, ponieważ było głosowanie w Turyngii, gdzie, przypomnijmy, premierem jest Bodo Ramelow, komunista.
Mhm.
Chciał podwyższyć podatki, głównie Grunderwerbsteuer, żeby mieć pieniądze na przyjęcie więcej uchodźców. I tutaj CDU i AfD się połączyły i nie tylko nie pozwolili na podwyższenie, ale zażądały obniżenia podatku do 5%.
Tak.
W tej chwili powstała już panika, jak piszą niemieckie media, bo te Brandmauer, czyli te ściany przeciwogniowe, które przeciwko Polsce też budują, tam się walą i faktycznie możemy mieć w przyszłym roku niespodziankę, że wschodnie landy będą mieć już coraz więcej prawicowych tych. Jak pan myśli, ta rewolucja,
Kontrrewolucja.
kontrrewolucja, ale powiedzmy to odnowienie konserwatywne i prawicowe przewali tą sytuację w Unii Europejskiej i wybory w przyszłym roku do Parlamentu Europejskiego zmienią sytuację, że będziemy mogli mieć nadzieję, że normalność przywróci się w Europie?
Mam nadzieję, że będzie bardzo niska frekwencja, która sprzyja ugrupowaniom uniosceptycznym. Zawsze tak było. Przypomnijmy 2014 rok i Kongres Nowej Prawicy, który się dostał wówczas z poparciem ponad 7% w postaci 4 europarlamentarzystów do Brukseli, między innymi Janusz Korwin-Mikke i Michał Marusik i Iwaszkiewicz. Świętej pamięci Michał Marusik, dodajmy. Jeżeli tak się stanie, że będzie pewna siła, potencjał w Unii, ja nie mam złudzeń, nie będziemy żadną większością, ale możemy stanowić co najmniej porządny język uwagi. Spotkałem się z panem doktorem Maksymilianem Krachem dokładnie w październiku ubiegłego roku w Dreźnie i on snuł właśnie taką wizję na przyszłość, nie wiedząc wówczas jeszcze, że będzie jedynką z listy AfD do Europarlamentu w przyszłym roku, żeby połączyć wiele sił właśnie prawicowych z różnych krajów. W tej chwili ta nasza inicjatywa stworzenia tego bloku partii prawicowych obejmuje 7 krajów. Poza tymi, co wcześniej wymieniłem, jeszcze do tego weszła Hiszpania, Republika Czeska oraz Rumunia. Mam nadzieję, że w grudniu tego roku będzie to jeszcze dużo szersza formuła. Liczymy na Szwedów, na Finów, na Greków, na Bułgarów, Francję, Austrię i Włochy i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli będzie to krajów kilkanaście o pewnym potencjale politycznym, o bardzo dobrym wzajemnym zrozumieniu, to uważam, że jesteśmy już w stanie w tych wyborach przyszłorocznych do Europarlamentu stanowić zauważalną siłę, a tak naprawdę, jeżeli będziemy dalej razem, to w kontekście następnych wyborów po 5 latach już możemy współdecydować o kształcie Unii.
Może na zakończenie jeszcze jedno pytanie. Kiedy macie zaplanowane kolejne spotkanie z przedstawicielami AfD w Polsce czy w Niemczech? Chętnie my byśmy towarzyszyli.
Mamy zaproszenie i do Niemiec, oni nas zapraszają i na odwrót my zapraszamy do Warszawy, z tym, że niestety mamy, <laughs> 15 października mamy wybory w Polsce, więc zostało to przełożone. Najprawdopodobniej spotkamy się w grudniu w Brukseli na zaproszenie Vlaams Belang, partii flamandzkiej, która będzie tym razem organizatorem tego naszego szerszego spotkania. I wówczas się zobaczy. Ale te kontakty na bieżąco są, także one nie muszą polegać na tym, żeby się fizycznie spotkać. Ja się spotkałem na przykład z panem Peterem Bystroniem, tak?
O, Peter Bystroń z Ołomuńca Czech.
Bardzo nasz człowiek, Ślązak można powiedzieć, tak, z Cieszyna jego korzenie.
Z Ołomuńca.
Biegle mówi po polsku, po słowacku, po czesku, po niemiecku, po angielsku, tak jak ja, <laughs> tak jak ja, <laughs> oczywiście.
A pan mówi po niemiecku?
I właśnie pan Peter Bystroń, spotkaliśmy się przy bardzo ciekawej okazji w Wiedniu 11 września, czyli niedawno, z okazji 340. rocznicy odsieczy i Wiktorii Wiedeńskiej. On reprezentował punkt widzenia niemiecki, a ja miałem oczywiście też po niemiecku przemowę przypominającą konsekwencje tej odsieczy, a konsekwencje były oczywiście takie, że po 90 latach mniej więcej Polska zniknęła z mapy Europy. To była cena, którą król Jan III Sobieski również zapłacił. Ale paradoks i ironia losu polegały na tym, że po kolejnych 120 paru latach zniknęły potęgi w postaci cesarstwa austro-węgierskiego, w postaci carskiej Rosji, również Królestwo Prus przestało istnieć. W związku z tym musimy bazować na wartościach, taki był mój przekaz, ponieważ ten, kto te wartości cały czas respektuje, ma sukces i zwycięstwo i chwałę, a ten, kto się tym wartościom sprzeniewierza, niestety prędzej czy później spotka go dotkliwa kara.
Bardzo mi się fajnie z panem rozmawia, ale wiem, że pan ma obowiązki dzisiaj ten.
Super, cieszę się.
Mnie jedynie co przykro jest, bo też byłem niedawno w Wiedniu na Kahlenbergu.
Nie ma tego pomnika. Oni o tym mówili, że tam miał być pomnik Jana III Sobieskiego, pomnik, który został obiecany przy okazji wizyty Jana Pawła II w Wiedniu z okazji 300. rocznicy triumfu pod Wiedniem, czyli w 1983 roku, w piątym roku pontyfikatu był tam Jan Paweł II. Obiecano mu to, nawet wytyczono cokół pod ten pomnik. Ale władze lewicowe Wiednia nie pozwolą, nie pozwolą.
Dokładnie. I co jest dla mnie przykre jako Polaka i jako katolika, Jan III Sobieski, Polacy ochronili nas przed nawałą muzułmańską, dali nam, jako Europie, oddech.
Tak.
300 lat mogliśmy się rozwijać, a teraz lewicowa, oni się sami nazywają postępowa, demokratyczna młodzież nazywa Sobieskiego terrorystą.
No bo widzimy, co się tam dzieje. No zobaczymy, jak się skończy. Może na zakończenie jeszcze pan się pochwali, z której listy pan startuje, żeby jak najwięcej ludzi, którzy będą głosować, zrobili krzyżyk we właściwym miejscu.
Zapraszam wszystkich, żeby z okręgu 30 Rybnickiego zagłosować na pozycję numer 1 listy numer 5 Roman Fritz.
Ja no, dziękuję i życzę powodzenia w wyborach i w dzisiejszych obradach.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie. Z Panem Bogiem.